Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i słuchajcie, nagrywam jeszcze przed wyjazdem jeden odcinek, niestety nie nagram wam nowych postaci i sprawdzania, musicie sami sprawdzić, ale widzowie, wiemy już, jaka postać jest w jakim tutaj typie, jakby czy jest rare, czy jest mythic, czy jest exclusive, także już wam mówię, dodatkowe leaki i widzowie, epizod 72 part pierwszy będzie oczywiście wieczorkiem za 9 godzin 26 minut, kiedy to nagrywam, także naprawdę mega malutko czasu zostało. Jeżeli chodzi o event wielkanocny, to 2 tygodnie jeszcze macie. W ogóle udało mi się wszystkie tiery zrobić, to już chyba 2 dni temu. Co prawda to i tak nie szybko, bo bardzo wolno, ale no niedużo grałem, także mamy tier 50, myślę, że event ukończony idealnie, a jeżeli chodzi o Dzień Świętego Patryka, to już na Titana Clovermana nie ma szans, widzowie, żeby go zdobyć. I uwaga, to jest ciekawe, bo Lucky Speakermana jest dużo, Leprechauna też ludzie nakupowali i nie dziwię się, bo jest OP, ale Titan Cloverman jest też naprawdę fajny do grania i słuchajcie, on na pewno będzie o wiele droższy w gemach za niedługo, bo ma 32, jakby jest go tylko 32 tysiące, nie? To jest naprawdę mało, to jest naprawdę bardzo mało i to jest mityk, który ma dużo obrażeń i jest to Titan. Także widzowie, event odlatuje i pewnie ceny polecą w górę. I teraz tak, jeżeli chodzi, widzowie, o nowe postacie, to wiemy na pewno, że będą nowe Skibidi, to co mówiłem wam w poprzednim odcinku, ale słuchajcie, dzisiaj jesteśmy pewni, znaczy w poprzednim, poprzednim, jesteśmy pewni, jak to wygląda. Ogólnie będzie upgraded mech camera i widzowie, jak widzicie, jest to mityk i on ma 5600 obrażeń, 60 zasięgu, czyli bardzo dużo, cooldowny fajne, czyli 28 tysięcy na sekundę bije, jak widzicie, także jeszcze nie wiem, czy te staty się nie zmienią, ale jeżeli wierzyć im teraz, to tak to wygląda. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tego mech cameramana, no to widzowie, jak go postawił Telanthric na swoim filmie, to wygląda on tak. Macie tutaj no nieco rozmazane zdjęcie, bo to z filmu, ale wiecie, widzicie, o co chodzi, już wam mówię. Upgraded Mech Cameraman, maksymalnie na level 6 się go wbija, za 5600 bije, jak widzicie, 60 range'a, także wszystko się zgadza. No i tak wygląda ten mech kamerka, ale widzowie, to nie wszystko, bo mamy też oczywiście upgraded Camera Spider i to jest postać ekskluzywna. Zakładam, uwaga, zakładam, że będzie tutaj, że będzie zamiast jakiegoś na przykład, widzowie, co jest tutaj najstarsze w sumie? Jetpack Maze Camera chyba? Więc może zastąpić Jetpack Maze Cameramana, ewentualnie, no bo za bardzo im się pewnie Titany, Titan Clockman się mega dobrze sprzedaje, 603 tysiące, czaicie? To jest tak dużo postaci za Robuxy wykupione, najwięcej chyba w historii, tak mi się wydaje, no bo jak był Camera Reaper Drone, to ile miał? 319 tysięcy, jakiś Jetpack Camera 854, dobra widzowie, to i tak Clockman przegrywa z Jetpack Cameramanem, nie wiem jak, ale wow, dobra, powiem wam, że jest grubo, to jednak Jetpack Kamerka był mega kupowany. No i jeżeli chodzi, widzowie, o ten tutaj Exclusive Units, no to myślę, że tutaj właśnie będzie ten Upgraded Camera Spider, no bo chyba ciężko, żeby nowego crate'a dali, bo aktualnie hyperków jest coraz więcej, DJ TV też i dobrze, ale nadal nie ma ich jakoś mega dużo, także myślę, że jeszcze te crate'y zostaną, także tutaj, widzowie, trzeba poczekać. Jeżeli chodzi o granie tym upgraded Camera Spiderem, to zobaczcie takiego screenka, jest bardzo ogromny zasięg, 50 range'a, Cooldowny bardzo malutkie, explosion radius w ogóle, on też eksplozję jakąś tworzy i mamy walk range'a też 50, także naprawdę mocny kamera Spider, na pewno lepszy od tego pierwszego, to wiadomo. Jeżeli chodzi o tego kamera Spidera, macie też takie zdjęcie z bliska, on tutaj widzowie jakąś plazmą strzela, jakimś takim laserkiem potężnym, także naprawdę wygląda to mega dobrze. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o tego upgraded camera Spider, no to myślę, że będzie naprawdę przydatny. Niestety nie widzimy, ile ma obrażeń, bo tam nie było pokazane w ogóle. Także myślę, że Evan tutaj nie chciał zlikować. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale po prostu no nie ma jeszcze pokazanego, ile mamy obrażeń. Ale widzowie, są dwie ważne rzeczy, są bardzo ważne rzeczy, które na pewno was ucieszą, bo jakby jeżeli nie, jakby bardzo, bardzo chcecie mieć upgraded Titana Drillmana, co nie? Jeżeli chcecie. Ja tam nie chcę, miałem już kilka razy i w ogóle mi się on nie przydaje. Ale tak, jeżeli chodzi o Endless Mode'a, to mega zmiany nadchodzą, bardzo potężne, które mi się bardzo podobają, no bo jednak to będzie fair, tak? Ja w ogóle, widzicie, Endlessa nie gram, bo to jest totalnie nie fair. Ludzie tutaj grają dwójkami, trójkami i korzystają z dwóch takich, no nie bugów, glitchy, bo to nie można tak tego nazwać, to po prostu jest jakby funkcja, element gry, nie? To jest element gry, ale twórcy od tego odejdą. Czyli tak, pierwsza rzecz, którą naprawią na Endlessie, nie będzie można wchodzić i wychodzić do meczu. Czyli nie będzie można zrobić tak, że wiecie, gracie we dwójkę albo w trójkę, macie pełno postaci nałożonych na siebie, to swoją drogą zaraz powiem o tym, ale tak, gracie sobie z kolegą i po prostu ten kolega na przykład wychodzi w momencie, kiedy jest bardzo trudny wave, a jak wyjdzie, to HP tych skibidis się o wiele, no po prostu się zmniejsza do jednego gracza, później on wbija ten wasz kolega i wygrywacie totalnie wave'a na easy, tak ludzie ciągle robią, próbują i w ogóle jestem bardziej za tym, żeby to było fair, czyli właśnie, żeby nie można było tego robić, bo wtedy będzie łatwiej zdobyć upgraded Titana Drilla na takiej zasadzie, takiego fair playa, takiej, no nie wiem, jakby to powiedzieć, takiego zdrowego grania, nie? Bo tutaj nie chodzi o to, żeby ciągle tutaj, wiecie, używać tego, że wchodzimy, wychodzimy, nieważne czy to się, nie wiadomo, czy to się uda, czy nie, ale ludzie, którzy są bardzo tutaj, no, tacy napaleni dla tego upgrade Titana Drilla, no to będą to robili i przeważnie ciągle są to te same osoby. Mi się wydaje, że na tej tabeli to ciągle wygrywają upgraded Titana Drilla te same osoby i to jest chore, bo wtedy oni mają najwięcej gemów, wiecie, sprzedają te drille, no i no, masakra, masakra, naprawdę. Ogólnie był też taki glitch, że można było kopiować. Ludzie skopiowali kilka właśnie tych seriali, chyba tam około 200, od 200 do iluś tam numerków, także uważajcie, nie wiem dokładnie, niestety nie powiem wam, ale słyszałem i jest to prawdą, że niestety możecie kupić też upgraded Titana Drilla, który będzie kopiowany. To już jest naprawione, więc od teraz te wszystkie nowe, które się dostaje za tablicę wyników tutaj, za bycie najlepszym na Endlessie, to już no nie będą kopiowane, ale coś się stało, że ludzie to pokopiowali. Nie wiem jak, ale naprawdę to zrobili. Skopiowali postacie z tabeli, także no trzeba uważać. Ja raczej wolę kupować, jak upgraded Titana Drilla kupować, to od tych numerków 400 do właśnie 700 teraz tych najnowszych, nie? Jeszcze w ogóle nie odebrało 17 osób, to jest chore totalnie. Jak można nie odebrać upgraded Titana Drilla w ogóle za wygraną?
No i teraz tak, widzowie, jeżeli chodzi o tego upgraded Titana Drilla, także mega, mega spoko, bo będą to naprawiali. Tak samo nie będzie można kłaść, z tego co wiem, postaci na postać, wychodząc. No bo nie będzie można wychodzić, nie? Więc nie będzie można używać tego buga, tego no, powiedzmy, tej funkcji w grze, jak to mówią, ale to jest nie fair, nie? Także ja bardziej wolałbym, żeby ten Endless był taki, że każdy mógłby zagrać solo i po prostu kto najlepiej zagra. No, kto najlepiej zagra, kto najszybciej zagra, będzie w tabeli wysoko i tyle. I wygrywa drilla. I wtedy normalni gracze, tacy, którzy no nie mają potężnych postaci i po prostu no gracze, którzy nie używają tych bugów i no nie psują gierki, będą mogli normalnie wygrać upgraded Titana Drilla. Także ja za tym totalnie, widzowie, jestem i właśnie dlatego wam to nagrywam, ten film, żebyście wiedzieli, że takie zmiany nadchodzą. Dodatkowo, jak widzicie, tutaj jest taka tabela i to jest top win, nie? I tutaj mamy top winki i większość tych top winów to są jakieś bacony, jakieś kwe ileś i patrzcie, po 8000, tutaj ziomki w większości to bacony i to nie jest normalne, więc tutaj najpewniej tą tabelę będą tutaj tak robili, żeby jak najmniej tych baconów było, bo najpewniej te bacony no po prostu coś tu cheatują gierkę i wiecie, wbijają się w tabelę. Jakby nie wiem po co, bo to i tak nie ma większego znaczenia, ale też ta tabela ma być troszkę wyczyszczona i ogarnięta, także widzowie, tak to mniej więcej wygląda. Event wielkanocny zostaje 2 tygodnie jeszcze, ja wracam do was 1 albo 2 kwietnia i słuchajcie, nagram wam na pewno sprawdzanko nowych postaci i z tego co wiem, ma być coś na Prima Aprilis, widzowie, także się przyszykujcie. Ja niestety, no mówię, będę troszkę po czasie z tym wszystkim, ale na pewno wam wszystko nagram, także ja, widzowie, jeżeli chodzi <laughs> o ten odcinek, to chciałem wam pokazać po prostu, jak wyglądają te dwie nowe postacie. Mamy mityczka, mamy ekskluzywa, mityczek najpewniej do samonowania za coiny, a ekskluzyw tutaj w sklepie. Tak myślę, tak zakładam, nie wiem, być może mnie zaskoczą i wejdzie jakiś crate, no ale raczej nie, bo nie były pokazywane inne postacie. Także myślę, widzowie, że trzeba będzie wydać robuxy na nowego upgraded kamera Spiderka, nie? Także zobaczmy sobie, co tu jeszcze mamy. Mamy podpisy, ja oczywiście podpiszę, o tu 600, kto da więcej niż 400, oczywiście ma podpis od razu, widzowie, także wtedy ja nawet tutaj, wiecie, totalnie poza kolejką ktoś dostaje podpis, bo jak dobrze wiecie, ja mam mało czasu, mam duży spam, teraz aktualnie wszystko mam podpisane, bo od rana podpisywałem, więc mam aktualnie tylko 24 wiadomości, ale ogólnie jest tych wiadomości mega, mega dużo, także myślę, widzowie, o, dziękuję, dziękuję tutaj, że jak najbardziej wszystko podpiszę tutaj oczywiście już poza nagraniem, wiecie, przed wyjazdem i na wyjeździe też będę podpisywał, także możecie śmiało wysyłać 400 gemów, widzowie, piszecie podpisz, bo inaczej jak nie wyślecie, tak, to traktuję to jako prezent. Tak samo tutaj, widzowie, jeżeli chodzi o skrzynkę, to ustawcie sobie ją dobrze, dajcie tutaj na zielono te rzeczy. Ja crate'ów nie przyjmuję, ale to ja generalnie sobie ustawcie na przykład Mythic, Godly, Exclusive na zielone, nie? Żeby to nie było tak i tutaj jakby przyjmowanie postaci i gemów, bo jeżeli nie dacie tego, to później ja wam wysłać nie mogę, no i biorę to jako prezent, bo nie mogę wam odesłać postaci, także wiecie, tutaj jakby tak naprawdę no zawinicie wy i wtedy ja sobie traktuję to jako prezent, także pamiętajcie, żeby po prostu dobrze ustawiać skrzynkę, powtarzam to często, no i powtarzał będę, no bo jednak wiecie, no tutaj, że tak powiem, No przydałoby się informować jednak, bo no jeszcze dużo osób tego nie ogarnia, chociaż no to nie moja wina tak naprawdę, no ale widzicie, mimo wszystko wam mówię, bo nie chcę, żebyście tutaj tracili przypadkowo, żebym ja nie uznał tego jako prezencik, nie? No bo no po prostu tak uznam i tyle, no bo jakby tutaj coś do mnie przychodzi, no to może być jako prezencik. Dzięki Just Gamer, ja nic nie wysyłam, jeżeli chodzi o pytanie mnie, czy coś wyślę przez pocztę, to tak widzowie też nie róbcie, bo i tak nic nie wyślę. Dobra, Toxic i teraz tak, konkrety, konkrety widzowie, chcecie podpis, to 400 gemów albo więcej, to wtedy poza kolejką. O, i a propos widzowie, coś, czego po prostu, ja przepraszam, ale ja tego nienawidzę. Asystent, dlaczego masz źle ustawioną skrzynkę? No i co ja mam teraz widzowie zrobić? I wy powiecie, że ja skamuję, tak? A ja teraz chcę odesłać chłopu Toxic Upgraded Titana kamerkę, nie mogę. No i teraz ja nie będę do niego pisał i go zapraszał do znajomych, bo nawet się nie da. Ja na Robloxie nie lubię pisać. Także jak ja mam się skontaktować z tą osobą, skoro no Toxika mu nie mogę odesłać? Więc no widzowie, weźcie, ustawcie dobrze te skrzynki, bo teraz ten Toxic, okej, to jest jako prezent, czaję, jakby rozumiem, że nie chcesz go dostać z powrotem, tak jakby, no bo stary, no chyba nie chcesz go dostać z powrotem, skoro masz ustawione, że nie akceptujesz tego itemu. Także no generalnie dzięki za prezent, no bo nie, no, nie żebym był chamski, ale widzowie, czaicie, no ja teraz nie mam jak tego odesłać. I dużo osób tak ma, także ustawcie to dobrze, bo później ja nie mam jak tego odesłać, piszecie, że scam, no ja to biorę jako prezent, no bo co mam z tym zrobić? No nie będę, wiecie, ja mam giga mało czasu, ja muszę podpisywać setki podpisów dziennie, dawać, jeszcze mam życie prywatne i w ogóle, no i jakby kilka kanałów prowadzę, jak ja bym miał latać za ludźmi, bo źle ustawiają skrzynkę, no to czaicie, no brzmi to jak komedia, nie? No serio, jeżeli ktoś nie potrafi ustawić skrzynki, no to niestety nie jest to moja wina, ja już tutaj po prostu zostawiam postać, także jeszcze raz mówię, ustawcie widzowie te skrzynki, bo macie normalnie na żywo nawet przykład, że no dużo osób tak robi, także proszę was ładnie i no szanujmy się, nie? Po prostu, żebym ja też czasu nie tracił i żeby później nie było a scam, scam. Także widzowie, dzięki za obejrzonko. No i ja lecę, słyszymy się na pewno na sprawdzaniu nowych postaci. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, taki pogadankowy, ale przyda się, bo dużo dzięki temu myślę wiecie, więc epizod widzowie, czekajcie na 72 part pierwszy. Jak będzie Prima Aprilis, będą nowe postacie, Merezik wróci i widzowie zrobimy potężne odcinki. Dzięki za obejrzenie, siemano.